Cześć, witam Was, Alex Krizan, Remontowe Rewolucje. Jestem dzisiaj na jednym z projektów dosyć ciekawym, który chciałam Wam pokazać, gdzie naprawdę był wyciśnięty maksymalny potencjał z nieruchomości. Tutaj z takiego trzy bedroom terraced house powstało dziewięciopokojowe H M O, wszystkie z własnymi łazienkami, plus dodatkowo z takim bonusowym cinema room. Także pokażę Wam dzisiaj trochę, jak to wygląda. Ja tutaj byłam zaangażowana jako interior designer, także to wszystko, co widzicie, jest wymysłem mojej głowy. W sam układ pomieszczeń zaangażowany był również architekt, z tego względu, że tutaj oczywiście przy tak dużym, przy tak dużej konwersji było potrzebne planning permission, wszystkie standardowe pozwolenia. Także pokażę Wam zaraz, co tutaj się stało, co, co, co zrobiliśmy. Dosyć naprawdę duża, duża konwersja, duży remont, sporo pieniędzy zainwestowanych, ale myślę, że efekt y, naprawdę warty tego. Y, tak tylko wspomnę, że jeżeli interesuje Was taka tematyka remontów y, ogólnie, bądź remontów właśnie specyficznie w strategii H M O, to jest już dostępny kurs, pierwszy polski kurs online z project managementu w strategii zarówno Single Let oraz H M O. Y, Tutaj wrzucę link, gdzie można dowiedzieć się więcej na temat tego kursu, y, ale dużo rzeczy, o których tutaj tylko wspomnę. Szczegóły na ten temat można znaleźć właśnie w tym kursie, właśnie na temat, na temat planningu, na temat y, wszystkich regulacji, dlaczego tutaj te niektóre rzeczy zrobiliśmy w taki sposób, jak zrobiliśmy, dlaczego jest taki układ, a nie inny i, i takie wyposażenie. A teraz skupię się bardziej na tym, żeby Wam pokazać tutaj tak bardziej wizjonersko, co, y, co udało się zrobić. To pomieszczenie, y, były to oryginalnie dwa, y, dwa pomieszczenia. Taka jakby kuchnia i powiedzmy z tyłu utility room. Ten tył to był taki osobny utility room i kibelek. To zostało połączone. Sporo prac tutaj, bo też nowy, nowy dach nad tym całym właśnie powiedzmy utility toaletą. Fajnie tutaj to okno dachowe naprawdę się sprawdza, mnóstwo światła. Tutaj stylistycznie poszliśmy w taki bardzo nowoczesny, proste linie, silne kolory, akcenty kolorystyczne. Stąd też taka fajna Matowo-niebieska kuchnia. Kosztowała odrobinkę więcej, ale myślę, że warto było w nią zainwestować. Do tego taki splashback. Ten z kolei nie był wcale też taki drogi, kupiony w B and Q. To jest po prostu taka y, płyta, płyta trzymetrowa przylepiana. Fajnie się to sprawdza. Tutaj akurat w tym y, wzorze geometrycznym na pewno bardzo dużo dodaje do tego designu. Y, pozostałe elementy w efekcie betonu. Y, tutaj jest zastosowana podłoga L V T, czyli to jest ten taki wodoodporny panel. Znowu kosztuje to trochę więcej, ale zdecydowaliśmy, że zainwestujemy ze względu na trwałość tego właśnie produktu w kuchni. Duży stół, tutaj tak jak wspominałam, dziewięć sypialni i takie właśnie telewizor. Tutaj ze względu na to, że jest tyle osób, po pierwsze trzy lodówki, tak, żeby każdy miał wystarczająco dużo miejsca. Również zrobiliśmy układ taki, że są dwie płyty, dwa piekarniki. E, tutaj też jakby celowo odsunęliśmy te płyty od piekarników, e, tak aby jeżeli ktoś gotuje, to druga osoba nadal ma bezproblemowy dostęp do piekarnika, żeby nie musieli non-stop między sobą e, lawirować. No, dzisiaj będziemy robić jeszcze jakieś drobne, drobne popraweczki. Pokażę Wam, jak wygląda na dole. Niestety nie wiem, co się stało, że e, nie działa oświetlenie tutaj, e, ale ogólnie piwnica była nieużytkowa, także tutaj sporo e, czasu i pieniędzy poszło w to, żeby zrobić e, po prostu pełną konwersję tej piwnicy. Był zrobiony tanking, e, czyli po prostu cały taki waterproofing, zabezpieczenie przed wilgocią, z pompą. Były wykopane tutaj właśnie te dostępy do okien, one się nazywają light wells. Tak, musi być, musi być okno, to okno musi być również drogą ucieczki. No ale powstał całkiem przyjemny pokoik tutaj właśnie w piwnicy. Tak jak wspominałam, wszystkie pokoje są z własną łazienką. Te łazienki Wam pokażę u góry, bo tak jak mówiłam, nie mam tu niestety światła, co jest bardzo szkoda. Zobaczę, może uda mi się włączyć flesza. O, pokażę Wam, bo tu jest taki bonus, mega, mega bonus, ponieważ jest pokój kinowy. Tutaj to wymaga, wynikło z wymogu tego, że po prostu przestrzeni komunalnej na dziewięć osób nie byłoby wystarczająco, gdyby była tylko właśnie ta kuchnia, jadalnia. Stąd też drugie pomieszczenie w piwnicy zostało zagospodarowane właśnie na taki cinema room. Tutaj fajne takie bajerki zrobiliśmy na ścianie, że E, To mój taki designerski trik. Ramka z Ikei, wybebeszona, można by było powiedzieć, przyklejona do ściany i scalona z tą ścianą odrobiną kolku, wymalowana w tym samym kolorze, co daje efekt takiego właśnie e, moldingu, który gdybyśmy chcieli robić od podstaw z elementów, na pewno wyszłoby dużo drożej niż te gotowe, e, tylko wymalowane ramy. E, I w środku mamy takie właśnie kultowe, fajne obrazki. Ogólnie cały pokój jest taki bardzo klimatyczny. Zobaczcie sobie w ogóle tą największą telewizję. Jako, ona może nie oddaje, to jest siedemdziesiąt pięć cali. E, może jestem zacofana technologicznie, ale ja jeszcze takiej telewizji e, nie widziałam na żywo. E, I tutaj też właśnie wykopane, wykopane okienko e, w frontowej ścieżce przed, przed budynkiem. Tam jest kawałek, kawałek ziemi, także można było to zrobić. E, Także taki właśnie bonusowy, bonusowy cinema room. E, Myślę, że to też tutaj fajnie wpłynie na sprzedaż tego. Jest to u- unikalny element. Również w piwnicy jest utility room, co bardzo pomogło. Zmieściły się tutaj pralki, zmieściła się tutaj suszarka. Yy, oczywiście yy, dwa zbiorniki na wodę, yy, boiler. To jest, yy, tak jak znowu tłumaczę w na szkoleniu, system boiler, który yy, ogrzewa wystarczającą ilość wody do takiej ilości łazienek. Tutaj zwykły kombi boiler nie miałby absolutnie e, szansy, żeby utrzymać taką ilość wody, wyprodukować taką ilość wody dla tylu użytkowników. E, No dobra, ale powiecie trzy bedroom terrace. No jak na razie pokazałaś nam jedną sypialnię, a twierdzisz, że jest dziewięć, to już Wam dalej pokazuję, e, co tutaj było. Czyli e, z kuchni powstała większa kuchnia, w piwnicy powstał jedna, jedna sypialnia i dodatkowe miejsce komunalne. E, Tutaj reception room, taki tylny reception room. Jest przyjemny double bedroom. Wszystkie te pokoje są tak naprawdę e, wystarczająco duże, żeby być double. E, Z tym, że na potrzeby licencji będzie to wszystko single occupation, dziewięć osób. Tutaj kolejna fajna, duża sypialnia na froncie domu. Tutaj jakby ten motyw cinema room kontynuowałam i są takie właśnie tematyczne, tematyczne również obrazki. Łazienki.
Tutaj poszliśmy w czerń z drzewem. Także również dosyć odważnie. Trochę musiałam klienta przekonywać, że to jest dobry wybór, ale dał się przekonać. Hej, hej. Także tu mamy po prostu standardowo z dwóch reception room przerobione na dwie dodatkowe sypialnie, czyli mamy trzy. Idąc do góry, jak zwykle w angielskich domach, tutaj na wprost łazienka. Ona była niestandardowo wielka i powstał naprawdę ogromny, ogromny, ogromny pokój. Może wejdę, pokażę Wam. Tutaj jakby w tej przestrzeni nad częścią kuchni. Również z ensuite'em. Tutaj wiadomo, planowanie przestrzenne w taki sposób, aby y, wszedł ensuite, aby weszły wszystkie meble. Tutaj jest trochę ciaśniej w tym pokoju. Tutaj trzeba było dopilnować, aby weszło łóżko ze stolikiem. Ale właśnie, no dzięki sile planowania wszystko udało się zrobić. Tutaj też takie ciekawe rozwiązanie. Biureczko wbudowane. Ono jest przymocowane na takich po prostu brakietach metalowych do ściany i, i między sobą. Pod tym stoi komódka. I to jest blat kuchenny. Także z blatu kuchennego zrobiliśmy tutaj pod wymiar takie właśnie biureczka wbudowane. Kolejny pokój. Tutaj no właśnie, no standardowo z sypialni jest sypialnia. Takie główne właśnie tutaj kolory przewodnie są szarość i taki dosyć silno niebieski i do tego właśnie różne akcenty w innych kolorach, ciemne mebelki. To fajnie też wyszło, jeśli mi się zapali. O, zobaczcie, taka nowoczesna barierka zamiast tradycyjnej. Ta tradycyjna została w części domu, ją też wymalowaliśmy na taki właśnie szary i dzięki temu wygląda to naprawdę e, spoko. E, znowu kontynuujemy motywy filmowe Star Wars. Tutaj jest mega duża sypialnia. E, tutaj klient nie chciał robić jakichś takich patentów z mini, z mini kitchenetami. To jest Warrington, gdzie były przypadki, że faktycznie takie domy otrzymywały osobny council tax, także yy, woleli tutaj nie ryzykować, ale znowu jest bardzo fajny, przestronny pokoik.
No dobra, a czyli jesteśmy na trzy, sześć, sześć pokoi. sześć pokoi. Oryginalnie sypialniami był tutaj pomieszczenie to i pomieszczenie to. Czyli była również jedna sypialnia na poddaszu. Oj, <laughs> zgasło mi światło. Eee, przejdę może na górę. Z tym, że ta sypialnia e, to był taki po prostu zwykły pokój ze skosem. To było tak naprawdę, zaraz Wam pokażę. E, to był ten pokój. Oj, coś mi nie chce ostrzyć. To była taka przestrzeń. A, przepraszam. Wkurzające, dobra. Światło na czujki. Fajne, ale nie, nie fajne do nagrywania, jak się chce coś powiedzieć. Ten pokój to był tak naprawdę to pomieszczenie, z tym, że była jeszcze jakby druga, druga połowa tego pomieszczenia. Był jeszcze drugi, drugi powiedzmy skos tego właśnie pokoiku tutaj na piętrze. Tutaj ta część przednia skośna pozostała. Zostały wrzucone okna, okna dachowe i jest właśnie, tak jak widzicie, pokój na poddaszu w tych właśnie skosach. Podobnie wyposażony. Co się zadziało? Bardzo dużo. Tak naprawdę to zostało zrobione takie tak naprawdę podwójne, podwójne dormer conversion, czyli tutaj normalnie byłby po prostu skos, który nie dawałby zdecydowanie wystarczająco miejsca na to, żeby była kolejna sypialnia. Ten dach ze skośnego został zamieniony na płaski. Być może uda mi się to Wam pokazać. To właśnie coś takiego jest nad nami, czyli ze skośnego dachu jest zrobiony płaski dach, co daje wtedy po prostu tutaj dodatkową przestrzeń, nie w skosach, tylko użytkową, co dało możliwość stworzenia kolejnej sypialni ósmej na piętrze oraz tak naprawdę tutaj to już mocno poleciał z tematem klient, stworzył tak naprawdę dodatkowe piętro. Tutaj jesteśmy nad kuchnią i nad tym pomieszczeniem, które było łazienką, teraz jest sypialnią. On tak naprawdę tego, tego, tej przestrzeni w ogóle nie było. Tam był po prostu nieużytkowy dach, ale on stworzył kolejną sypialnię tutaj.
O. Także naprawdę ambitnie wycisnął potencjał totalnie do maksimum. Patrzę, obrazki się wykrzywiły, muszę je wyrównać. Chyba sprzątaczki były jeszcze w międzyczasie. Yy, no ale generalnie super, super projekt. Fajnie, cieszę się, że mogłam być zaangażowana w taki właśnie, yy, w taką właśnie ambitną konwersję. Co prawda tylko z punktu widzenia interior designer, ale yy, no właśnie, daje mi to możliwość pokazania Wam, co tak naprawdę jest możliwe. Także tutaj był dom spory, ale na papierze, na papierze naprawdę nieduży, e, z tym, że no właśnie wszystkie te pomieszczenia były spore rozmiarowo, spore living roomy, spora kuchnia z tą taką dobudóweczką z tyłu, e, była piwnica, która była na tyle wysoka, żeby mogła być użytkowa. Było już to poddasze, które zostało przeciągnięte, e, także można myśleć w takich właśnie kategoriach bardziej ambitnych, nietypowych i takie właśnie projekty nie tylko znajdywać, projektować, ale również zarządzać remontem. Także tak jak wspomniałam, jeżeli, e, interesuje Cię taka właśnie tematyka, e, chciałbyś zajmować się tego typu projektami, to, e, jak najbardziej polecam jeszcze raz szkolenie online, które już jest dostępne, e, i prześlę linki do tego właśnie szkolenia, gdzie są wszystkie szczegóły opisane, są wszystkie moduły, wszystkie tematy. Jest to szkolenie, które stworzyłam ja w, tutaj jakby współpracy z Futuro Property. Oni specjalizują się w strategii Single Let, a ja właśnie w tym szkoleniu dzielę się moją ogólną wiedzą budowlaną plus tą specjalistyczną z zakresu konwersji H M O. To tyle ode mnie. Pozdrawiam. Pa, pa.